Cześć! Z tej strony Ranfaja i witam Was w kolejnym odcinku ze Strefy Kolekcjonerskiej. Tym razem mam dla Was kolejnych 10 gier i w zasadzie większość z nich poza dwoma to gry na konsolę PS5, także będzie sporo nowości, mniej jakichś tam starszych gier. No mam nadzieję, że tak czy siak ten odcinek Wam się spodoba, więc nie przedłużając, możemy zaczynać. Pierwsza gra, jaka trafia do mojej kolekcji, to Park Beyond, wydana 16 czerwca 2023 roku, czyli w zasadzie całkiem niedawno. Jest to gra strategiczno-ekonomiczna, w której wcielamy się w kreatora parku rozrywki. Producentem gry jest studio Limbic Entertainment, twórcy siódmej części Heroesów czy Tropico 6, którego też jeszcze w zasadzie nie mam w mojej kolekcji. Założyciele studia pracowali wcześniej w Sunflowers Interactive, współtworząc trzy pierwsze części Anno, więc można spokojnie założyć, że doświadczenia w produkcjach ekonomicznych im tutaj nie brakuje. Gra oceniana jest jako niezła lub jak kto woli jako średnia. Na Metacriticu zebrała 66 punktów od recenzentów oraz ocenę 6,4 od graczy. Na tle wydanego 7 lat wcześniej Planet Coastera wypada słabiej, tamten zebrał bowiem oceny w wysokości 84 punktów od recenzentów i 7-8 punktów od graczy. Niemniej jako fanka wszelakich tajkunów oraz gier ekonomicznych, no nie mogłam sobie odmówić wypróbowania i tej produkcji. Grę na razie pozostawiam w folii do momentu, kiedy przyjdzie na nią pora. Została wydana na PC, na Xboxa Series X oraz na PS5. Jako że dostałam ją w prezencie, to niestety akurat w przypadku tej gry nie powiem Wam, jaka była jej cena. Dobrze, idąc dalej mamy grę Welcome to Paradize z Z w środku. Ogrywałam tą grę w ramach Steam Next Festa i gdzieś tutaj powinien pojawić się Wam link, gdzie możecie sprawdzić sobie moją opinię o tej grze. No, gra na tyle mi się spodobała, że nie mogłam jej nie kupić i nie wypróbować, tym razem w pełnej wersji na konsolę właśnie. Gra wydana została 29 lutego 2024 roku, czyli całkiem niedawno. No i ona wyszła i na PC, i na PS5 właśnie oraz na Xboxa Series X. Welcome to Paradize to survivalowa przygodówka i akcyjniak w widoku izometrycznym, w której jako ocalały w apokalipsie zombie musimy walczyć z nieumarlakami i rozbudowywać swoją bazę. Czyli niby nic nowego, ale jednak był to dla mnie pewien powiew świeżości podczas ogrywania dema. Produkcję przede wszystkim wyróżnia humor oraz nasz kompan, który może być schwytany przez nas zombie. Dla fanów takiego klimatu jak najbardziej gra do sprawdzenia. Producentem gry jest Ico Software, które możecie kojarzyć z gry Warhammer Chaosbane czy How to Survive.
Za grę zapłaciłam około 140 zł już z wysyłką. Kolejna gra, która trafia do kolekcji, to Final Fantasy część 12, czyli The Zodiac Age. Wydana została w 2017 roku na PS4, a później w 2018 na PC i jeszcze w 2019 na Xboxa One i na Switcha. Gra powstała na bazie edycji 12 International Zodiac Job System wydanej w 2007 roku na PS2, która z kolei była rozszerzoną wersją podstawowej wersji 12 wydanej rok wcześniej. Tutaj producentem i wydawcą gry jest oczywiście studio Square Enix, które całkiem niedawno uraczyło nas remake'iem siódmej odsłony serii o tytule Rebirth. Gra zebrała bardzo wysokie oceny, od 86 punktów od recenzentów i 8,4 punktów od graczy na Metacriticu. W grze wcielamy się w Vana, który będzie tutaj odpowiedzialny za losy świata, jak zawsze. Gra wyszła wyłącznie w angielskiej wersji językowej. Tutaj jak zwrócicie uwagę, to ona ma podwójną okładkę, zresztą bardzo ładną. Tutaj mamy tą standardową, a tutaj tą drugą. Ja oczywiście sobie włożę tak jak w domyśle. Raczej żadnych okładek nigdy nie zmieniam, ale doceniam takie zabiegi, kiedy co prawda w środku niczego nie dostajemy, ale chociaż twórcy gry, wydawcy gry, tak naprawdę nie twórcy, dają nam jakiś miły akcent. I kolejna gra, ale zanim do niej, to jeszcze zapomniałam chyba powiedzieć kwoty zakupu Final Fantasy części 12. Zarówno tą, jak i tą, jak i jeszcze chyba jedną grę z tego zestawienia kupiłam lokalnie i za jedną i za drugą zapłaciłam 40 zł. A więc tutaj wracając do kolejnego nabytku, Castlevanii chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Jest to wydana w 2010 roku na PS3 i Xboxa 360 gra akcji w stylu hack and slash, w której wcielamy się w Gabriela, członka Bractwa Światła, którego celem jest eliminacja złych mocy. Wyruszamy więc w podróż po krainach przejętych przez wrogie siły. Jest to kolejna już gra, która zebrała bardzo dobre oceny, 81 punktów od recenzentów oraz 7,5 punkta od graczy na Metacritic. Producentem gry jest studio Mercury Steam Entertainment, którzy oprócz Castlevanii wydali takie gry jak Metroid Dread czy Space Lords. To samo studio stworzyło jeszcze drugą część, Lords of Shadow, która była jednocześnie ostatnią powstałą częścią gry. Jako ciekawostkę dodam, że pierwsza Castlevania wydana została w 1986 roku na Famicoma, a rok później doczekała się portu na NES-a. Jeśli się nie mylę, to do tej pory wyszło już ponad 20 części Castlevanii, nie licząc dodatków. Ale też wszystkie Wasze uwagi chętnie przeczytam w komentarzach, ponieważ ja akurat NES-a czy Famicoma nie mam i też nie grałam w inne wydania niż te na konsolę PlayStation, jeżeli chodzi o Castlevanię, więc wszystkie komentarze dotyczące tej serii mile widziane.
I kolejna gra, czyli gra polskiego studia, którego tytułu nie potrafię na pewno dobrze wymówić, czyli War Mongrels. Tutaj mamy wydanie Renegade Edition. Ona jest jeszcze nowa, fabrycznie zapakowana i myślę, że możemy ją sobie tutaj wspólnie otworzyć. Gra została wydana początkowo w 2021 roku na PC, a 2 lata później, dokładnie 25 kwietnia 2023 roku na Xboxa One, na Xboxa Series X, na PS4 i PS5 oraz na iOS-a. Za powstaniem gry stoi studio Destructive Creations, którego inną grę, Ancestors Legacy, omawiałam przy okazji jednego z poprzednich odcinków Strefy Kolekcjonerskiej. Gdzieś postaram się tutaj podlinkować, jeżeli jesteście ciekawi. Ich najnowsza produkcja to taktyczna skradanka osadzona w czasach II wojny światowej. W momencie swojego debiutu na PC-tach gra zabrała całą masę słabych recenzji. Było to spowodowane słabym stanem technicznym, co naturalnie nie spodobało się wielu graczom. Jednak przed wydaniem wersji na konsolę gra doczekała się solidnego patcha, otrzymując tak naprawdę dosłownie drugie życie i obecnie jej ostatnie recenzje na Steamie są bardzo pozytywne. Jak widzicie, tutaj tak naprawdę nie mamy niczego, jeżeli chodzi o tą taką bazową zawartość, oprócz pudełka kartonowego, czy takie obwoluty, no i w środku pudełka płyty z grą. Tutaj z tyłu mamy język angielski. Oczywiście są napisy w języku polskim. No i w środku mamy oczywiście płytę z grą i tutaj książeczkę, w której przedstawione są postacie, prawdopodobnie które występują w grze, bo ja jeszcze w grę nie grałam. I oprócz tego mamy kod do pobrania soundtracku z gry. Czyli taka dodatkowa, niewielka zawartość, ale mnie jako kolekcjonera bardzo cieszy. Za grę zapłaciłam 89 zł na Allegro, więc już z darmową dostawą. I kolejna gra to wydany w ubiegłym roku Dredge. Ciekawa kombinacja RPG i gry ekonomicznej z grą horrorową, choć oczywiście nie jest to taki typowy horror ani straszak, bardziej taka gra w klimacie Cthulhu. Wcielamy się tutaj w wędkarza, który usiłuje rozkręcić swój rybacki biznes, łowiąc ryby i odkrywając nieznane dość mroczne wody. Dredge wpadł jakiś czas temu do plusa. W wersji fizycznej dostajemy jeszcze takiego pięknego artbooka. Mamy tutaj też kilka naklejek i mały plakat. Zaraz Wam to wszystko pokażę, bo już mam to rozpakowane. Grę stworzyło studio Black Salt Games, dla którego jest to debiut. Tutaj mamy owe naklejki. Tutaj mamy ten plakacik. Dodam jeszcze, że za grę razem z przesyłką zapłaciłam 60 zł. I na koniec jeszcze artbook.
Kolejne bardzo ładne wydanie. Ja uwielbiam takie drobne dodatki do gier. A mamy jeszcze Blackstone Key do gry i kod do soundtracku. I tutaj też gra ma drugą okładkę pod spodem. Z tą drugą okładką to takie niby nic, a jednak zawsze, zawsze to cieszy, bo dużo gier ma teraz po prostu zwykłą białą okładkę z napisami. I kolejna gra, czyli Teardown, to wydana najpierw w 2022 roku na PC-ty, a rok później na PS5 i na Xboxa Series X, gra zręcznościowo-logiczna, w której jako złodziej w krainie niczym z Minecrafta musimy, wykazując się sprytem, realizować zlecenia, aby ratować podupadającą finansowo firmę. O grze zrobiło się głośno, kiedy wylądowała w plusie, no i też ze względu na to, że jest w tym plusie, a ja plusa mam i już się w nią zagrywam, to nie planuję jej odpakowywać. No przynajmniej na razie, bo tutaj w środku jest podobno kod do DLC, no ale to zobaczę z czasem, czy gra wciągnie mnie na tyle, żebym chciała jeszcze ogrywać dodatek. Ja już, tak jak mówię, zaczęłam swoją przygodę z grą, mam za sobą kilka pierwszych misji, na razie bawię się bardzo dobrze, także dla osób, które lubią takie kreatywne wyzwania i naprawdę prawdziwą piaskownicę, jak najbardziej polecam. Za grą stoi studio Tuxedo Labs, jeżeli dobrze to wymawiam, dla którego jest to też debiut, pierwsza produkcja. Za grę zapłaciłam 99 zł już z wysyłką. I kolejna gra, czyli Train Life. Tutaj za grę zapłaciłam 60 zł, też już z dostawą i tylko ze względu na tą dosyć dobrą cenę tą grę kupiłam. Jest to jedna z tych gier, której ogrania póki co nie mam w planach. Dlatego też właśnie pozostawiam ją również w folii. Gra wyszła w 2022 roku i jest ekonomiczną symulacją, w której jesteśmy zarówno maszynistą kierującą pociągami, jak i właścicielem własnej firmy transportowej. Gra jest dziełem studia Simteract, które w tym roku wypuściło kolejny symulator, tym razem Taxi Life. Obydwie gry zebrały raczej średnie i słabe oceny od graczy, dlatego też u mnie ląduje na półce wyłącznie kolekcjonersko, ze względu na to, jak już mówiłam, trafiła się w dosyć dobrej, myślę, cenie jak za nówkę. Kolejna gra to Pacific Drive w wersji Deluxe Edition. Nie zdążyłam jej ograć, kiedy była w plusie. Zresztą też posiada, jak widzicie, bardzo ładną i relatywnie tanią wersję Deluxe, więc no nie omieszkałam zakupić jej do swojej kolekcji. Zapłaciłam za nią 120 zł. Gra zadebiutowała 22 lutego tego roku na PC-tach i na PS5 i jest to debiut studia Ironwood Studios. Pacific Drive to postapokaliptyczny survival, w którym jako kierowca samochodu przemierzamy wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Naszym celem jest dotarcie do olimpijskiej strefy wykluczenia, aby, mamy przynajmniej taką nadzieję, dowiedzieć się, co spowodowało kataklizm i wywołuje anomalie, które utrudniają nam dotarcie do celu i jednocześnie życie na przemierzanych przez nas terenach.
A więc mamy tutaj okładkę, która akurat Wy nie możecie tego poczuć, ale różni się od chociażby gry polskiego studia. Ona tutaj jest taka śliska, błyszcząca, a ta jest matowa, jest taka przyjemna w dotyku. Nie pamiętam, czy mam gdzieś w kolekcji grę z tego typu okładką, co jest już na plus. Takie wyróżnienie. A w środku otrzymujemy oczywiście płytę z grą. O, akurat płyta wyleciała. I tutaj mamy bonusowy content i oczywiście jakąś ulotkę. Okładka jest dwustronna, ale z tego co widzę jest identyczna. A nie, nie jest identyczna. Tu jest inny, taki sam jak tutaj. Okładka, bo tu jest inny kolor. I oprócz tego mamy tutaj chyba jakieś takie ala pocztówki, kartki. Zaraz to ściągnę i zobaczymy, co tutaj mamy. Nie chciałabym tego uszkodzić, bo chciałabym to zapakować tak samo jak było, więc wolę sobie to powoli zsunąć, niż to rozrywać. Zawsze preferuję, żeby te moje wydania niekoniecznie kolekcjonerskie, bo to są po prostu takie rozszerzone, żeby zawsze były kompletne i też w takiej samej formie, w jakiej zostały zakupione. A więc tu jest pierwsza kartka, tutaj jest druga i tutaj jest trzecia, takie trzy kartki. Sobie odłożę na bok i potem zapakuję. I tutaj mamy bardzo ładną książkę, stylizowaną na taki stary styl. Co mamy w środku? Ok, czyli mamy dziennik podróżnika. Możemy wpisać, do kogo należy i możemy sobie robić jakieś notatki z gry. Ciekawe. Ok, czyli w ten sposób wygląda ta wersja. Bardzo ładnie wydana gra. I teraz przechodząc już płynnie do ostatniej gry, czyli The Last of Us Part 1. Myślę, że to jest gra, której na pewno nikomu nie muszę przedstawiać. Swoją kopię gry kupiłam na premierę, ograłam, zdobywając platynę i sprzedałam, czekając na lepszą ofertę do zakupu. Ta jednak bardzo długo nie nadchodziła, zresztą jak widzicie, premiera już miała miejsce dawno temu, ale udało mi się w końcu. Trafiłam na OLX-ie razem z dostawą za niecałe 110 zł. Także myślę, że to jest naprawdę dobra oferta, tym bardziej, że tak jak mówiłam, gra cały czas trzyma cenę i za 160-180 zł spokojnie na co dzień można ją dostać. Także ona ląduje więc na mojej półce, ciesząc oko, ponieważ The Last of Us to jedna z najlepszych gier, w jakie grałam. Jedna z moich ulubionych, jeżeli chodzi o fabułę, o klimat. Fantastyczna produkcja. No i to tyle, jeżeli chodzi o gry które ostatnio wpadły do mojej kolekcji. To jest tak naprawdę dopiero pierwsza część odcinka, bo tych gier jest znacznie więcej. Niedawno dotarło do mnie też wydanie Baldur's Gate'a, także myślę, że całkiem niedługo wpadnie też nowy odcinek na kanał właśnie z Baldurem, z prezentacją tamtego wydania i z innymi grami, bo mam już też uzbieranych następnych 10 gier poza Baldurem, które chciałabym Wam pokazać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!